Siemano ludzie, jakbyście mnie nie znali, to ja jestem Gad. Słuchajcie, dzisiaj sobie porozmawiamy na temat naszego polskiego rapu, jeżeli chodzi o nasze polskie podwórko. Ja jako zwolennik głównie muzyki elektronicznej bardzo późno mimo wszystko przekonałem się do generalnie rapu, zwłaszcza tego naszego polskiego. No i przykładowo bardzo w moje gusta trafił mm, taki pewien polski wykonawca, który określa się pseudonimem artystycznym pod tytułem Słoń. I wszystko byłoby piękne, wszystko byłoby kolorowe, gdyby nie fakt, że ilekroć nie wchodzę w teledyski Słonia na YouTubie i przeglądam tamtejsze komentarze, to spotykam się z dosyć dziwnymi opiniami. Jeb, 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 jeb. Słuchajcie, co to jest w ogóle za argument? Jakie są tego racjonalne pobudki? Z czego to wynika, że taki albo nie inny raper, w tym przypadku Słoń, jest określany jako król gimbazy albo jako raper, który dociera głównie do dzieci i tylko dzieci rzekomo tego słuchają. Oczywiście, jeżeli macie tego typu merytoryczne argumenty, to wypisujcie je pod filmikiem. Natomiast słuchajcie, towarzysze, omawiając ten temat, chciałbym poniekąd wrócić do pewnego takiego przypadku. Nie wiem, czy pamiętacie, był swego czasu bardzo popularny polski film pod tytułem Jesteś Bogiem. Jak pewnie doskonale pamiętacie, bo to o tym było dużo szumu w naszych polskich mediach, to był film, który opowiadał o losach mm, rapera Magika oraz składu Paktofoniki. Nie wiem, towarzysze, czy pamiętacie, albo czy generalnie zwróciliście uwagę, ale wówczas pod wszelakimi materiałami filmowymi na YouTubie związanymi właśnie z Magikiem, Paktofoniką, czy generalnie filmem Jesteś Bogiem, bardzo często ludzie się wykłócali, kto kiedy wcześniej zaczął słuchać Magika czy Paktofoniki.
Ja słuchałem wcześniej Paktofoniki niż ty. Nie, bo ja! Ach tak, sezonowców? W takim razie ja słuchałem jeszcze wcześniej, bo zanim powstała Paktofonika, to słuchałem Magika, jak był w kalibrze czterdzieści cztery.
Jeszcze realnie ludzie się zaczęli licytować, kto pierwszy słuchał. Tadek dziesięć lat, Magda osiem. No i wiecie, no i tak było tak dalej. Słuchajcie, towarzysze, nie chcę w żaden sposób ujmować tutaj twórczości Magika, Paktofoniki czy Kalibra, ale popatrzmy na to troszeczkę obiektywniej. Jasne, te zespoły uzyskały status takich kultowych w naszym rodzimym kraju, no i to wynika z paru czynników, między innymi chociażby fakt, że Paktofonika zarówno czy Kaliber to były składy, które, no może nie jako pierwsze, ale na pewno jako jedne z pierwszych kultywowały i, yy, propagowały taką kulturę hip-hopu i rapu w Polsce. Co więcej, w przypadku Kalibra pierwszy album miał taką fajną, psychodeliczną otoczkę, no i sama w sobie historia Magika, notabene jak najbardziej tragiczna, tutaj na pewno wpłynęła na to, że mm, te zespoły zyskały na takiej dużej popularności. Ale słuchajcie, tutaj właśnie zaryzykuję stwierdzenie, że chociażby wcześniej wspomniany pierwszy album Kalibra czterdzieści cztery, no miał w sobie kawałki, które no paradoksalnie były skierowane do dzieci. No tak, no tak, no nie chcę nic mówić, no ale chłopaki mieli utwory, które na przykład propagowały jaranie zielska, tylko i wyłącznie. Zresztą jak dla mnie to jest tak delikatnie powiedziane, bo jak dla mnie chłopaki generalnie Jaranie zielska to wynieśli na taki piedestał bóstwa niemalże, doszło do pewnej sakralizacji. Nie wiem, czy pamiętacie, zresztą nie bez powodu określali się właśnie jako taki święty zakon Zielonej Marii. Było coś takiego. No i do czego w takim razie zmierzam? Samo w sobie pokazywanie jarania zielska jako właśnie czegoś ekstra, czegoś cool, czegoś tak bardzo, bardzo dorosłego, no to jest właśnie paradoksalnie najbardziej rozpowszechnione właśnie wśród dzieciaków, wśród gimbusów. No przecież to jest jeden z największych zakazanych owoców, do którego lgną właśnie ci młodsi odbiorcy. Kto zresztą sobie ustawia najczęściej grafiki z liściem konopi indyjskiej na zdjęciu profilowym? Właśnie dzieciaki. A mimo wszystko kaliber czterdzieści cztery nie miał tego typu zarzutów, ani nikt sobie nie robił takiej polewki z tego, że właśnie rzekomo słuchają ich dzieciaki. A nie było, nie było. A tymczasem wracając do Słonia, naprawdę nie rozumiem, dlaczego jest określany jako król gimbazy. Gościu ma naprawdę fajne kawałki, zarówno takie lżejsze, jak i cięższe, o tym tak zwanym słynnym, głębokim przekazie. W całości swojej twórczości nadaje taką fajną, horrorową konwencję, ma przyjemne dla ucha melodyjne refreny, ma ciekawą charyzmę, no i personalnie Wojtek jako Słoń jawi się jako naprawdę ogarnięta osoba. Jak sam zresztą podkreśla w licznych wywiadach, to on odpowiada właśnie za taką organizacyjną otoczkę jego, jego przedsięwzięcia, jego albumów, jego ciuchów. Więc notabene dla mnie to jest taki fajny plus, że go, gościu się może naprawdę fajnie może się kreować na taki autorytet dla dzieciaków, bo nie dość, że nawija, nie dość, że kręci swoje rapsy, to jeszcze osobiście odpowiada właśnie za kwestie organizacyjne, za kwestie logistyczne, za promocyjne, konsekwentnie tworzy swoją markę ciuchów, a tymczasem wchodzisz na YouTube'a i widzisz...
Eee, król gimbazy.
No, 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 no właśnie, no właśnie. No i na sam koniec zaryzykuję taki daleko idący wniosek, że no hej, kurde, może się tak zdarzyć, że za te dziesięć lat, piętnaście, dwadzieścia, całe pokolenie Polaków będzie twierdziło, że kurde, jakby nie patrzeć, to wychowaliśmy się właśnie na słoniu. No i na końcu pamiętajcie, to wam broni, że może warto się zastanowić, troszeczkę pomyśleć i zamiast toczyć bekę z dorobku innych, po prostu zrobić coś własnego i od czasu do czasu odpalić gad mode.